Zasada 12. Nie czekaj na złotą rybkę. Zmień sam swoje życie. Nie jeden marzy o sukcesie, ale gdyby przyszła do niego wróżka i powiedziała, że otworzy mu drzwi do sukcesu, tylko niech wybierze dziedzinę, w jakiej chce być wielki, to okaże się, że tak naprawdę to on nic nie potrafi. Gdyby postawić takiego na scenie, żeby grał albo śpiewał, to okaże się, że nie umie. Gdyby dać mu wysoką funkcję państwową, uczynić go politykiem, to się zbłaźni. Gdyby dać mu do zarządzania wielomilionową korporację, to szybko doprowadzi ją do ruiny. Gdyby postawić go na podium jako złotego medalistę, obojętnie w jakiej dziedzinie sportu, to okaże się, że gdyby przyszło do zaprezentowania umiejętności, to jest zerem. Gdyby dać mu miliony do zainwestowania, to szybko je straci. Gdyby dać mu przywództwo ugrupowania politycznego, religijnego, biznesowego, społecznego, militarnego czy jakiegokolwiek innego, wyjdzie na durnia. Oczywiście czasem spotkasz takich, którzy potrafią poradzić sobie w różnych sytuacjach. Ale to nie są ci, którzy czekają na wróżkę. To ci, którzy działają. Oni sami są wróżką, czarodziejem, złotą rybką i lampą Aladyna swojego życia. Czy chcesz sam zostać twórcą swojego życia? Czy wolisz czekać na tego, który przyjdzie? Niektórzy czekają na Mesjasza tysiące lat. Podziwiam ich za cierpliwość. Moja rada to jednak stać się samemu swoim zbawicielem, wyzwolicielem, Mesjaszem i prorokiem. Co? Mówisz, że bluźnię? Tak, bluźnię przeciwko tym, którzy czekają na lepsze czasy i zwlekają z tym, żeby stać się szczęśliwymi. Którzy nie chcą dojrzeć do samodzielności i kraczą jak wrony. Przeciwko tym, którzy dają sobą pomiatać dla marnych ochłapów i swój świat zmienili w więzienie. Przeciwko tym, którzy płaczą, zamiast coś zmienić, i tym, którzy płaczą, bo widzą, że trzeba coś zmienić, a nie chcą. I przeciwko tym, którzy myślenie zamienili w narzekanie. Bluźnię i dalej będę bluźnił, bo nie mogę patrzeć, jak grzeszysz. Co, może powiesz, że nie grzeszysz? A więc powiem ci, że największym twoim grzechem nie jest to, że kradniesz, kłamiesz, obżerasz się czy cudzołożysz. Tylko to, że nie wierzysz w doskonałość Bożego dzieła.
Doskonały jest atom, bakteria, roślina i zwierzę. A najdoskonalszy ze wszystkiego jest człowiek. Jeszcze nie łapiesz, co ci chcę powiedzieć? Chcę, żeby dotarło do ciebie, że właśnie ty jesteś najdoskonalszym Bożym dziełem, że dostałeś nieograniczony potencjał, że nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych, że możesz osiągnąć wszystko, czego zapragniesz, że świat stworzony jest właśnie dla ciebie, żebyś był szczęśliwy. I największym grzechem jest to, że zadowalasz się bliskim zera ułamkiem swojego potencjału. Twój świat jest twój. Tak, twój. Nie prezydenta, nie ministra, nie królów i władców, nie szefa, nie teściowej, nie artystów, sportowców, milionerów. Nie, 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 nie. Jest twój i tylko twój. Artyści, sportowcy, prezydent i teściowa pojawiają się w nim tylko i znikają. Ty jeden pozostajesz. Co, teściowa nie chce zniknąć? Kup jej miotłę. Może odleci. Nie, żartowałem. Miotłę kup sobie, bo musisz wysprzątać swój świat. A jak ci się nie podoba, to sam możesz odlecieć. Jeśli przeszkadza ci teściowa lub ktokolwiek inny, to jest to wyłącznie twoja wina. Tak go zaprojektowałeś. Tak. Wiem, że mi nie wierzysz i będziesz się ze mną kłócił, że to nie ty. Ja jednak z pełną świadomością i odpowiedzialnością mówię ci, że sam tworzysz swój świat. Zadanie do wykonania. Znajdź dziedzinę, w której chcesz osiągnąć sukces.